Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie dla koziorożców na miesiąc sierpień. Zobaczmy, jakie energie główne do Was nadchodzą w sierpniu. Pustelnik i szóstka buław. Co odchodzi do przeszłości? Śmierć. Co nadchodzi? Ósemka mieczy. Co będzie Wam pomagać? Świat. Co będzie Wam przeszkadzać? Trzy monety. Jaka jest dla Was rada? Pięć monet. Co nadchodzi z otoczenia? Cztery puchary. Jakie jest niezapowiedziane, zaskakujące wydarzenie w tym miesiącu? Dziesięć monet. I z jaką energią przechodzicie w czas września? Rycerz buław. W tle czytania mamy papieża. Bardzo ważne sprawy urzędnicze, bardzo ważne sprawy formalne będą w tym miesiącu dla Was ważne i one będą gdzieś się cały czas w tle przewijać. Skupmy się teraz na energiach głównych. Mamy tutaj pustelnika i szóstkę buław. Pustelnik jest energią, która mówi o tym, że będziecie bardzo e, autorefleksyjni w tym miesiącu. Autorefleksja będzie dla Was bardzo ważna. Będziecie myśleć nad tym, co jest dla Was tak naprawdę najważniejsze. Będziecie myśleć nad swoją ścieżką, będziecie myśleć nad swoją przyszłością. Z drugiej strony mamy szóstkę buław, która mówi o zwycięstwie, o radości, o tym, że udało Wam się coś zakończyć, że udało Wam się czegoś dokonać, że jesteście z siebie dumni, że coś poszło dokładnie tak, jak sobie wymarzyliście. Wygląda to w taki sposób, jakby to zwycięstwo, ten triumf, ta bardzo dobra informacja, coś bardzo, bardzo pozytywnego skłaniało Was do refleksji, skłaniało Was do tego, żeby przemyśleć, co zrobić dalej i w jaki sposób wykorzystać ten potencjał, ten sukces, ten triumf i to wszystko, co udało Wam się dokonać w ostatnim czasie. E, tak więc są tutaj dwie e, bardzo silne energie, bardzo dobre, bardzo pozytywne energie, dlatego że pustelnik wcale nie oznacza osamotnienia, po prostu oznacza to, że będziecie mieć w sobie bardzo głęboką potrzebę tego, żeby w samotności, żeby na osobności coś przemyśleć, żeby mieć czas dla siebie, żeby móc się zreflektować nad tym, co jest dla Was najlepsze i w jaki sposób chcielibyście e, po prostu wykorzystać ten zgromadzony do tej pory potencjał.
Natomiast e, właśnie ta szóstka buław to tylko i wyłącznie podkreślenie tego, że jest triumf, że e, jest zwycięstwo, że udało Wam się coś doprowadzić do końca w tym miesiącu i jest to bardzo pozytywne. To, co odchodzi do przeszłości, no to śmierć, czyli właśnie zakończenie czegoś. Coś się kończyło, coś było w procesie kończenia się w ostatnim czasie i um, ten okres kończenia się, ten okres odchodzenia czegoś już odchodzi do przeszłości. Już nie będziecie w tym kierunku patrzeć. Jakaś zmiana, jakaś transformacja, jakaś bardzo e, właśnie poważna zmiana sposobu postępowania, zmiana sposobu myślenia, być może jakaś sytuacja, być może miejsce pracy, być może to była przeprowadzka, coś w każdym razie e, zmieniało się, coś miało się zakończyć i ta zmiana już odchodzi do przeszłości. To, co nadchodzi, to ósemka mieczy i jest to karta, która mówi o tym, że będziecie bardzo detalicznie podchodzić do czegoś. Bardzo będzie Wam zależało, żeby um, przeanalizować jakąś sytuację, jakąś sprawę, jakieś wyzwanie, jakiś projekt. Będziecie mieli przed sobą zadanie, które będziecie chcieli rozwiązać, które, które będzie, będziecie chcieli e, dokończyć, e, które będziecie chcieli e, rozwinąć po waszej myśli. Jest to wyzwanie intelektualne, jest to również wyzwanie niebezpieczne, dlatego że ta karta mówi o tym, że poza bardzo analitycznym podejściem do danej sprawy, do, do danego wyzwania, czeka Was tutaj potencjalna pułapka, która mówi o obsesji, o obsesyjnym myśleniu na jakiś temat. Obsesyjnie będziecie chcieli coś rozwiązać i ta obsesja może Was doprowadzić do ślepej uliczki. Yy, może, może Wam się wydawać, że nie ma wyjścia z czegoś, że je, za bardzo się zaplątaliście, że nie potraficie zobaczyć drogi powrotnej, że nie potraficie rozwiązać tej sprawy, tego problemu tak, jak sobie to zamierzaliście, jak sobie to zaplanowaliście. To jest tak naprawdę iluzja i karta ósemki mieczy przestrzega przed iluzją właśnie tej pułapki, braku możliwości rozwoju, braku wyjścia z jakiejś problematycznej sytuacji. Będziecie o czymś myśleć bardzo intensywnie, natomiast ta karta mówi o tym, że wyjście zawsze jest i ta, i ten sukces, um, który oznacza rozwiązanie sprawy, jest w waszych rękach.
To, co będzie Wam pomagało, to świat i to karta, która mówi o tym, że warto zakańczać sprawy, warto doprowadzać pewne etapy do końca, warto zamykać pewne drzwi, warto mm, się pożegnać z pewnymi kwestiami. Jest to tutaj w pewnym sensie nawiązanie do tej karty śmierci, która również mówi o transformacji, która również mówi o zmianie. Tak jakby proces zmiany odchodzi do przeszłości, karty Was zachęcają do tego, żeby coś zamknąć, żeby z czymś się pożegnać, żeby zamknąć pewien etap w Waszym życiu, który był bardzo poważny, który był dla Was ważny, który, em, którego zakończenie również wiąże się z czymś pozytywnym, wiąże się z radością, wiąże się z satysfakcją. Natomiast to jest czas, w którym warto się z czymś pożegnać, warto coś zamknąć. To, co nie będzie Wam pomagało, to trójka monet i ta karta mówi o tym, że nie będzie Wam pomagała współpraca z innymi. Warto, żebyście bardziej skupili się na indywidualnej działalności, skupili się na tym, co dla Was jest dobre, co dla Was jest korzystne, tak jak tutaj e, wspominała karta pustelnika. Skupić się przede wszystkim na własnych potrzebach, skupić się na tym, co sami możecie osiągnąć. Niekoniecznie najważniejsza będzie w tym miesiącu współpraca z innymi, dopuszczanie innych osób do Waszych projektów, dopuszczanie innych do Waszych pomysłów, do tego, w jaki sposób można sobie poradzić z pewnymi problemami. Jednak karty z jakiegoś powodu zachęcają Was do tego, żebyście sami spróbowali rozwiązać te problemy, żebyście sami do tego wszystkiego podeszli, dlatego że Wy macie najlepsze do tego akurat podejście, najlepiej jesteście w stanie sobie z tym poradzić, macie wszystko to, co jest potrzebne, żeby podołać tym wyzwaniom. Rada dla Was to piątka monet i jest to karta, ta energia zachęca Was natomiast do przeanalizowania Waszej drogi finansowej i zawodowej. Jest tutaj zachęta do tego, żeby zobaczyć, co do tej pory nie szło. To jest karta, jak się mówi, braku, karta e, limitów, karta tego, co e, się nie udało. Na tej pozycji ona zachęca Was do tego, żeby właśnie namierzyć to, co się nie udało, zobaczyć, jaka strategia Wam nie służyła, co Wam nie pomagało, co nie do końca było dla Was korzystne, jaka strategia finansowa czy zawodowa ym, nie działała na Waszą korzyść. Być może po tym sukcesie, który udało Wam się do tej pory, yy, który udało Wam się osiągnąć w sierpniu, warto zmienić strategię, warto yy, rozszerzyć swoje możliwości, warto pomyśleć o czymś nowym, warto pomyśleć o zupełnie nowej ścieżce. Być może jest coś, co Was bardzo pociąga, co jest dla Was bardzo atrakcyjne, co będzie dla Was bardzo korzystne finansowo, natomiast wiąże się to na przykład z dodatkową edukacją, ze szkoleniem, z jakimś nowym wyzwaniem, nowym zadaniem i warto spojrzeć w tym kierunku. Ta karta mówi o tym, żeby się nie bać zmiany, żeby się nie, by, nie bać nowej strategii, żeby nie bać się nowej perspektywy spojrzenia na coś, szczególnie właśnie na te sprawy finansowe i zawodowe. To, co nadchodzi z otoczenia, to czwórka pucharów i nie ma tutaj niczego e, z waszego otoczenia, co byłoby ekscytujące. Nie ma tutaj ani e, tak naprawdę szczególnego wsparcia, ani nikt nie będzie stawał na waszej drodze. To jest karta dosyć neutralna, jeżeli chodzi o tą energię, o te informacje, które nadchodzą z otoczenia. Nie spodziewajcie się żadnej rewolucji, nie spodziewajcie się również żadnych wieści, ani tego, że pojawi się ktoś niezwykle istotny albo e, ktoś wniesie rewolucję w waszą codzienność w sierpniu. To jest karta, e, która mówi o znudzeniu, mówi o marazmie, o tym, że tak naprawdę nie dzieje się nic e, szczególnego, nic nowego. Zaskakującym wydarzeniem natomiast jest dziesiątka monet i jest tutaj zjednoczenie. Jest tutaj spotkanie się z rodziną, połączenie się finansowe, połączenie się w kwestiach materialnych. Tak jakbyście mieli możliwość um, nareszcie skupienia się na tym, co jest korzystne finansowo, zawodowo, nie tylko dla Was samych, ale również dla Waszej wspólnoty, dla Waszych najbliższych, dla Waszej rodziny. Jest tutaj myślenie w szerszej perspektywie, nie tylko ze względu na to, co jest korzystne materialnie dla Was samych, ale również to, co będzie dobre dla Waszych najbliższych. E, takie spotkanie, w którym będziecie rozmawiać o tym, otwarcie się na te sprawy, będzie dla Was czymś bardzo zaskakującym, będzie czymś dla Was, będzie to czymś nowym i będzie to również czymś bardzo pozytywnym w sierpniu. To, z jaką energią kończycie, to rycerz buław i jest to bardzo ognista, bardzo szybka energia, pełna entuzjazmu, pełna chęci do działania, pełna chęci do pracy. Będziecie mieli pod koniec sierpnia poczucie, że chcecie działać, chcecie iść do przodu, chcecie się rozwijać, chcecie angażować się we wszystkie zadania, projekty, we wszystkie rzeczy, w które chcieliście się zaangażować. Jeżeli podjęliście jakąś decyzję, w co chcecie teraz iść, co chcielibyście rozwijać, co jest dla Was tak naprawdę pociągające, macie jakiś przed sobą cel, jakieś zadanie, chcecie coś realizować, ta karta mówi o tym, że będziecie mieć w sobie bardzo dużo zapału, będziecie szli do przodu i będziecie realizować wszystko to z pasją. Podsumowując, moi drodzy, w tym miesiącu czeka Was sukces, czeka Was triumf, czeka Was wygrana. Cokolwiek by to nie było, będziecie mieli poczucie, że poradziliście sobie z jakimś zadaniem doskonale. Natomiast e, drugą energią, która będzie Wam towarzyszyła, jest pustelnik, e, autorefleksja, zastanowienie się nad tym, co chcecie dalej zrobić z tą wygraną, z potencjałem, z tym sukcesem, z tą wiedzą i doświadczeniem, którą, które do tej pory udało Wam się zdobyć. To, co odchodzi do przeszłości, to był jakiś proces transformacji, jakaś zmiana, która Wam do tej pory towarzyszyła.
To, co nadchodzi, to ósemka mieczy i jest to bardzo intensywne skupienie się na jakimś wyzwaniu intelektualnym, na jakimś wyzwaniu zawodowym być może też. Będzie Wam bardzo zależało na tym, żeby bardzo detalicznie podejść do każdego jednego szczegółu tej kwestii. Jest to też karta ostrzegająca Was przed tym, żebyście nie zamknęli się w tym problemie, żebyście nie dali się mm, zaprowadzić w ślepą uliczkę. To, co będzie Wam pomagało, to zamykanie spraw z przeszłości, zamykanie spraw, które ciągnęły się od bardzo długiego czasu. Jeżeli uda Wam się to pozamykać, jeżeli zdecydujecie się na to, żeby pożegnać się z pewnymi kwestiami, będzie to dla Was bardzo korzystne, będziecie mieli poczucie wygranej, poczucie satysfakcji, poczucie właśnie triumfu. To, co jest dla Was niekorzystne, to zaskakująco trójka monet i jest to karta współpracy. Nie będzie Wam w tym miesiącu ani sprawiała przyjemności, nie będzie Wam przynosiła korzyści współpraca z innymi, szczególnie zawodowa i finansowa. To, co jest Wam doradzane, to piątka monet, czyli otwarcie się na nową perspektywę finansową, zawodową, spojrzenie z zupełnie innej strony na właśnie tą kwestię Waszego życia. Z Waszego otoczenia nadchodzi czwórka pucharów, czyli tak naprawdę nic nowego. Jest tutaj swego rodzaju znudzenie emocjonalne. Nie będzie się działo nic rewolucyjnego, co by przychodziło z Waszego otoczenia. Natomiast zaskakującym wydarzeniem będzie jakieś spotkanie rodzinne, spotkanie z najbliższymi, z Waszą wspólnotą. Będzie to też właśnie otwarcie się na kwestie finansowe, zawodowe, będzie to pracowanie na wspólny cel, na wspólne dobro. I kończycie miesiąc bardzo ognistą, bardzo interesującą energią um, rycerza buław. Będziecie mieć w sobie bardzo dużo energii, entuzjazmu i chęci do tego, żeby realizować Wasze plany, żeby realizować te wszystkie zadania, których się podjęliście do tej pory. Będziecie mieć w sobie bardzo dużo energii do pracy. Moi drodzy, mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.